Ty, to te granity zaczynamy Płacy minimalnej, ona powinna dzisiaj być minimum 1700 zł. My zawsze mówiliśmy to, co dyrektywa Unii Europejskiej nakazuje. Płaca w Europie, w każdym kraju Unii Europejskiej powinna wynosić płaca minimalna minimum 60-70% średniej krajowej. U nas średnia krajowa jest około 3400 zł. A więc prosty rachunek. 50% my nie mówimy, skoro nie stać nas, ale powinniśmy przyjąć drogę dochodzenia do tej płacy minimalnej, żeby te 60-70% płaca minimalna wynosiła średniej krajowej.
Przyjechałem tutaj po to, żeby się organizować ze wszystkimi Polakami. Przede wszystkim urzędy skarbowe, które reprezentują skarb państwa, są źle spostrzegane. Że podatnicy jednak wybierają, że bo to przez pracownika urzędu skarbowego. Nie jest to prawdą. Jesteśmy normalnymi Polakami, którzy się chcemy łączyć z podatnikami. Bo podatnik to jest też Polak, jak i my jesteśmy Polakami. Poza tym mówię też o godności państwa, bo państwo polskie powinno być państwem prawa. Państwo prawa to jest godność i poszanowanie drugiego człowieka. Czyli że miał prawo pracy, prawo do godnego życia, prawo do spełniania swoich marzeń. Jeżeli tylko złodzieje, mędy i oszuści...
Wymaga się od nas oszczędności, to cholera kosztów. Po 1989 roku, pamiętacie, przy okrągłym stole, obiecano nam, że przez 10 lat wszyscy będziemy biedni, wszyscy będziemy robić, będziemy pracować, będziemy budować gospodarkę, A zyskami się podzielimy. Jesteśmy następnym pokoleniem i rosną następne nasze pokolenia, naszych dzieci, o których znów się wymaga, że mają znów oszczędzać. To jesteśmy regionem jednym z najbiedniejszych. Mamy największe prawie bezrobocie. Jesteśmy regionem wykluczonym. Mamy coraz więcej ludzi, coraz więcej społeczeństwa wykluczonego. A pan Tusk tworzy urząd.